Cześć wszystkim, z tej strony Kawka i witajcie na moim kanale w kolejnej środowej aktualizacji, gdzie kolejna aktualizacja jest nieco trochę spóźniona, bo nie udało mi się tego nagrać w środę, ale co dzisiaj będziemy oglądać? W dzisiejszej aktualizacji dodali nam, w dzisiejszej, <laughs> w środowej, której się spóźniłam z nią, ale uznajmy, że dzisiaj, tak? Dzisiaj <laughs> dodali nam nowe konie Mountain Horse, które są dostępne w Moorland i w Jodłowym Gaju, czyli obczajmy sobie wszystkie konie i kupimy sobie jednego, bo już tutaj widziałam i jeden mi się podoba, ale zobaczymy jeszcze inne rasy i z racji, nie inne rasy, tylko inne maści, przepraszam. I z racji tego <laughs> znajdujemy się na moim drugim koncie, na którym mam trochę starcoinsów, więc starczy mi na zakup takiego, bo na moim głównym koncie no to trochę ubolewam z kasą, <laughs> ale tutaj się nazbierało, bo mało gram. No ale wracając, są to konie górskie. Będę tak na nie mówiła, żeby nie kaleczyć nazwy, bo no, mogliście usłyszeć, jak już <laughs> wypowiedziałam to. Są to konie wszechstronne, czyli do wszystkiego, nie wiem, nawet w kosmos se po prostu można z nimi polecieć. <laughs> No i w sumie to tyle. Znajdują się one w Moorland, tak jak już mówiłam, i tutaj jest jeden konik. I jest on dostępny od pierwszego poziomu. Wow, jaki fit. I jest to ten konik. I już oglądałam go, bo chciałam zobaczyć, przepraszam. I on ma takie śliczne we włoskach kwiatuszki. I ma taki chód jakiś. Taki chód. Pięknie, trochę śmiesznie <laughs> wygląda, ale ta animacja to jest piękne, to jest słodziaśne, to jest uwuśne. Nawet nasza postać bierze w niej udział i dajemy to konikowi i jestem ciekawa, przepraszam za to cięcie, ale się prawie znowu udusiłam i jestem ciekawa, czy jak ta animacja się już skończy, w sensie jakby, i my to będziemy nadal, jak pojedziemy, mieć to piórko w grzywie, czy ono zniknie. Jestem ciekawa i sobie to sprawdzimy, bo co tam mnie obchodzą jakieś chody, jak on się porusza, no, żeby w miarę dobrze wyglądał. Ojeju, ale ten koń ma grzywę. Czy, czy ja go kupiłam, e, nagrywając aktualizację? Czy to, to jest bardzo możliwe, bo coś pamiętam, że gadałam o tej grzywie, ale wygląda po prostu jak takie frędzle. No ale cóż, pojedziemy sobie teraz szybko do Jodłowego Gaju i w sumie to poza nowymi konikami to mamy jeszcze nowe sprzęty i to tyle. A nie nagrałam poprzedniej aktualizacji, bo no dodali nam tylko szlak W sensie szlak? Tak to się nazywa? Nie, nie szlak, jak to się nazywa? Jakaś tam droga, aha, droga pioniera, zapomniałam już jak to się nazywa. I dodali nam nowe sprzęty, więc no zbytnio nie miałam co wam ciekawego nagrać, no ale myślę, że nowe konie i nowy sprzęcik to już nawet można nagrać, mimo że też jest trochę krótkie, ale można nagrać, tak? No, więc chociaż z tego zmontuję wam jakiś filmik, a nie jednominutowe nagranie. Dobra, no i mamy tutaj nasze koniki. Okej. O, od razu mają kwiatuszki, to świetnie. Aha. Mm, aha. Co, oni dali tą samą maść do Moorland? To po co ja pojechałam? No, dobrze, nieważne. Czyli mamy chyba tą samą. Chociaż to jest od poziomu szóstego. To może to czymś się różnią te maści. Ale są bardzo podobne. Kurde, aż sobie zobaczę potem na nagraniu, bo teraz mam takie, takiego laga. Nie no, wydaje mi się... A nie wiem, ale w sumie po co by dawali dwa te same, dwie te same maści? Nie wiem, ale podoba mi się ten konik. Ma śliczną moim zdaniem maść. Fajnie wyglądają te kwiatuszki i jest słodziutki. Ten konik mi się podoba, ale oglądamy resztę. Ten ma ciekawą maść, ale czy mi się to podoba tak średnio? Tak średnio mi się podobają właśnie takie konie z ciemnymi maściami i białymi grzywami, takimi białymi, nie wiem. Boże, słowa mi zabrakło, mlecznymi bardziej. Tak, mlecznymi? Nie wiem, czy to <laughs> chciałam powiedzieć, ale no wiecie o co chodzi, takie nie całe białe, tylko takie o beż... nie beżowe? Kurde, nieważne. Dobra. <laughs> Nieważne, nic nie mówiłam, zapomnijmy o tym. Ta maść jest nawet spoko, ale właśnie taka fajna jest też. Kurde, nie wiem teraz, bo ten też mi się podoba. Ale czy ten jest bardziej słodziaśny? Ten jest bardziej słodziaśny, ale ten też jest ładny. Jak kiedyś będę miała za dużo Starcoinsów, to kupię chyba. O, ten też jest ładny, ale nie wiem, czy ja na tym koncie mam już taką maść. Wiem, że na moim głównym na pewno mam, ale na tym to nie mam zielonego pojęcia. Ale nawet jest spoko taka maść, nawet mi się podoba. I ta, ta maść mi się chyba na żadnym koniu jeszcze nie spodobała. Takie...
Nie wiem, nie podoba mi się. W sensie na pewno ładne jest, ale mi się to nie podoba, no po prostu dla mnie nie, dla mnie nie, nie, dla mnie ten konik, jak widzicie, możemy sobie zaszaleć, <laughs> ale raczej nie, raczej nie będę robiła jakiegoś wielkiego shoppingu, tylko kupimy sobie tego konika z tą grzywą, ale to za chwilę, bo najpierw zobaczymy, żeby nie było tak... E... Jezus Maria, co ona się tak zacięła tutaj? Denerwuje mnie już to, że one tak tutaj jeżdżą. Mm, musimy się przesunąć. Żeby nie było od razu tak zakolorowo, to teraz trochę coś nudniejszego zrobimy. Czyli obczaimy sobie tą mm, drogę. Szczerze tylko powiem wam po prostu, no bo nie ma co tutaj analizować. Fajny jest ten secik, taki krówkowy, właśnie mi się podoba. Nie wiem, jakoś tak, taki coś innego, takiego fajnego. Chociaż nie wiem, czy coś innego, ale podoba mi się po prostu to i, i tak na tym koncie tego nie odblokuję. Może na głównym mi się uda, ale też nie wiem. No i zobaczymy sobie w sklepie, co jest new. Okej. Czyli mamy tutaj dwa nowe sety, z tego co widzę. Okej, to ja ubiorę moją postać i wam po prostu pokażę, bo nie będziemy się nad ciuchami tutaj rozgadywać, bo nie jestem taka crazy, okej. Szanuję swój i wasz czas <laughs> i dlatego tyle gadam. Okej, dobra, nie, nie zwracajmy uwagi na te kokardki, ale pierwszy nowy secik. Co myślimy? Co myślimy, co myślimy, co myślimy? Eee, no, nie wiem, co ja gadam, ale szczerze, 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 na koniu mi się to nie podoba totalnie, ale na postaci to nawet spoko wygląda. Ten kapelusz jest taki fajnie dziwny. Taki inny. Chyba jeszcze nie było takiego kroju, albo się mylę. I to jest bardzo prawdopodobne, że ja się mylę. No i teraz zobaczymy sobie drugi secik, więc widzimy się za chwilkę. Okej, dobra, drugi secik, drugi secik. I... I, i, i co ja myślę o tym? Teraz to mi się bardziej na koniu to podoba niż na niej, ale kupując ten set, chyba dodałabym jeszcze takie różowe kokardki, ale nie takiego odcienia, odcieniu, od... nie wiem, polski trudny język, przepraszam. E, tak jak tutaj mamy. I wtedy myślę, że to by fajnie wyglądało. Chociaż nawet bez tych kokardek też spoko, ale coś mi się nie podoba w tym. Nie podoba mi się to. Na koniu to bardzo fajnie wygląda moim zdaniem. No i tyle w sumie. Koniec. Dziękuję za uwagę. <laughs> To by było tyle z aktualizacji. Pa!
Nie no, żartuję, jeszcze konika sobie kupimy i obczaimy. Boże, one nadal są tutaj zlagowane, wkurza mnie to. I obczajmy sobie, czy to piórko im zostaje, bo jestem naprawdę <laughs> bardzo ciekawa, czy jak ja pojadę, to czy to piórko im zostanie, ale czy ja chcę zdjąć e, sprzęt, zanim na niego wsiądę? Chyba chcę, więc e, ja ogarnę tutaj wszystko, żeby ten filmik nie trwał wieczności. No i zobaczymy się, jak będę wybierała jakieś imię, może będzie jakieś fajne, <laughs> ciekawe. <laughs> Zobaczymy, co wymyślę, może wiecie, jakieś takie funny imię mu damy. Albo zwykłe jakieś, bo w sumie ten konik jest słodki. Nie mogę mu dać nazwy Block Blast. Nie mam Block Blast. <laughs> No to nie będzie, nie będzie naszej ulubionej gry. Ej, <laughs> Bolt. Ja chcę nazwać konia Bolt. Ja wiem, że ten koń jest e, przesłodziaśny, ale ja po prostu mam potrzebę nazwać tego konia Bolt. Albo jeszcze mądrym pomysłem byłoby na głównym koncie kupić sobie konia, który by wyglądał jak e, auto. Nie wiem, jakim cudem koń miałby wyglądać jak auto, ale tak. I nazwać go Bolt. Świetne. Świetne. I to będzie, nie wiem w ogóle po co oni to dodali, w sensie niektórym się to podoba, ta funkcja, że możemy sobie określić, jaki koń jest, jaki tam, wiecie, no po prostu, e, jaki jest, ale szczerze dla mnie jest taka mało potrzebna funkcja. Nie wiem, może ja po prostu nie znam po prostu jakiejś takiej funkcji, gdzie by to było nam potrzebne, e, ale napiszcie w komentarzach, jeśli macie jakąś taką potrzebę, żeby ta funkcja była nadal, bo ja nie wiem, po co oni to dodali. Mi to na przykład w niczym po prostu nie pomaga, nie przeszkadza, po prostu se jest i tego, z tego nie korzystam. Ale dobra, już, bo się rozgadałam i nawet nie wiem, o czym gadałam. Dosiądź, dosiądź teraz. Tak już za długo chyba nagrywam na dzisiaj. No i co? Ojeju, jak on się tak... On się tak krzywi, tak, tak na boki, że ja mam wrażenie, jak ja bym miała spaść z tego konia. Albo ja coś mam z głową, to też jest bardzo możliwe. No ale co, słodki jest ten konik, no i aha. Fajnie se pomyślałam, nie? Animację to ja se muszę wyścigi zrobić. E, no to słuchajcie, moi drodzy, będzie to chyba e, sekret. Czy będziemy mogli sobie jeździć z tym, czy nie? Bo się nie dowiem, bo musiałabym... E, czekajcie, jaka to była ten sztuczka?
Ale jaka to jest sztuczka? Skąd ja mam wiedzieć? Aha, ona chyba była na ostatnim tym. Ostatnia sztuczka? Czy wtedy jak odblokuję sztuczkę, to będzie wszystkie? Nie, to chyba od siódmego dopiero. Mm, no i lipa. A już miałam taką nadzieję. A zapomniałam. Ale jestem głupia. No ale dobra. Mamy chociaż naszego konisia, tak? Jest on bardzo powolny. Jedzie se, ale jedzie do przodu i to jest najważniejsze, moi drodzy. Pamiętajcie, w życiu też trzeba jechać. Nieważne, że powoli, ważne, że do przodu. Ale mądrość dałam wam tutaj i tym oto pięknym zakończeniem, mądrym yy, bardzo yy, zakończymy sobie. Tak, zakończymy sobie zakończenie, zakończymy masło maślane, nie wiem już co mówię, <laughs> ale yy, no to tyle. Mam nadzieję, że aktualizacja wam się podobała. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że była ona spóźniona troszkę o dwa dni. W sensie jak to wrzucę dzisiaj. No, bo to też jest, wiecie, jedna wielka niewiadoma. <laughs> No, ale postaram się zrobić to dzisiaj, a jak nie, to najpóźniej do soboty. A jak nie zrobię tego do soboty, to chyba będziecie musieli mnie zabić. <laughs> Nie no, żartuję. No, mam nadzieję, że koniki wam się podobają. Bo mi się nawet podobają, ten jest przesłodziaśny, ale czy dla mnie to jest spełnienie takiej aktualizacji? W sensie, że czy ja się czuję nasycona tą aktualizacją? Czy mi to odpowiada? Tak średnio chyba. Ale mam nadzieję, że wam to odpowiada, bo poprzednia aktualizacja to był żart. No i może już nie psujmy sobie nastrojów moją nienawiścią do aktualizacji w S S O. <laughs> I no, smacznej kawusi, moi drodzy, moi kochani widzowie. Dziękuję za oglądanie. Pa!